Witajcie w Autoskanerze. Jak widać, choinka za moimi plecami, a to oznacza, że okres świąteczny pełną gębą. No i prezenty, prezenty, prezenty. Oczywiście wiadomo, że przynosi je Święty Mikołaj, natomiast dzisiaj będzie tak trochę bardziej realnie, jak to w życiu. Porozmawiamy o tym, jak sprawić sobie prezent pod choinkę w postaci na przykład samochodu, nie angażować przy tym nie wiadomo jakiej gotówki, no i mieć samochód, który jest całkiem sporo wart, a użytkować go za, nie wiem, nawet poniżej tysiąca złotych miesięcznie, ale za chwilę więcej o tym powiem nie tylko ja, powie też Łukasz. A ja już przepinam kamerę w drugą stronę, żebyście zobaczyli, jakie auto naszym dzisiejszym bohaterem będzie. No i mamy ten samochód Citroen E C cztery. Jak widzicie, już gdzieś tam wóz znalazł swojego nabywcę, no ale nie ma się chyba za bardzo co dziwić, bo właśnie, o właśnie, tu jest Łukasz. To właśnie, Łukaszu, jak wejść w posiadanie takiego samochodu, nie angażując nie wiadomo jakiej ilości gotówki?
Jedną z popularniejszych teraz form finansowania, czy stania się użytkownikiem samochodu jest chociażby najem długoterminowy. Jest to forma, e, forma leasingu, ale właśnie jest najmem najczęściej na dwadzieścia cztery miesiące. Auto elektryczne, które de facto kosztuje prawie dwieście tysięcy złotych, możemy użytkować za złotych kilkaset miesięcznie i wcale nie angażujemy własnych środków. Praktycznie da się zrobić, żeby nie zaangażować żadnych własnych środków, bo wkładem własnym na to auto jest państwowa dotacja dla aut elektrycznych i dzięki temu, dobrze kalkulując z bankiem umowę, umowę najmu, umowę leasingu, możemy takim autem jeździć za sześćset, siedemset, osiemset złotych, a bywa, że taniej.
Co istotne, to jest oferta zarówno dla klienta indywidualnego, ale też można wybrać wariant dla biznesu. E, oczywiście tutaj nie będziemy roztkliwiać się nad e, konkretnymi przykładami, szczegółami, bo tego jest naprawdę bardzo dużo. E, natomiast e, właśnie, co szczegóły chyba najlepiej u Was.
Zapraszamy. Oczywiście oferta jest dla klienta indywidualnego i firmowego. Dla obu tych przypadków jest to bardzo uproszczona procedura. Wkładem własnym, jak wspomniałem, jest właśnie dotacja i to już sprawia, że jest procedura e, uproszczona.
To dodajmy tylko, że faktycznie chodzi o auto elektryczne, auto nowoczesne, auto no warte całkiem sporo, gdzie wcale nie musimy mieć jakoś bardzo dużo pieniędzy, bo jeżeli chodzi o klasę tego samochodu, co? Taki nieco powiększony kompakt, auto właściwie wszechstronne, bo i duży bagażnik, i przestronne wnętrze, no i coś dla miłośników elektryki.
Jak najbardziej. Zapraszamy.